Witam Was bardzo serdecznie w czwartym dniu maratonu z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Zachęcam Was oczywiście klasycznie do zostawienia łapy w górę, a jeżeli jesteście nowi, koniecznie zasubskrybujcie kanał. Mam dla Was dzisiaj coś naprawdę specjalnego. Ukrywałem to w poprzednim odcinku, żeby specjalnie nagrać ten, e, i pokazać Wam specjalnego peta, jakiego mam. Ale zanim tutaj <laughs> zaczniemy, to trochę Was muszę podtrzymać w niepewności. Więc, y, zaczniemy sobie od czegoś takiego bardziej prozaicznego. To znaczy, weźmy sobie, otwórzmy Crystal Key, w sensie Crystal Chest otwieramy i oto jest nasz drop. No, ocencie sami, czy było warto otwierać. Dostaliśmy coiny razy cztery, jeżeli chodzi o enchant, więc w mojej ocenie całkiem spoko. E, dzisiaj przy okazji sobie oczywiście, e, poekspimy, dodatkowo porobimy misję i również, e, będziemy tutaj cały czas próbowali zdobyć huge'a, taki jest mój zacny plan. Dobra, i teraz tak, zanim zaczniemy w ogóle, tak jak wspominałem, to będę chciał też porobić kilka openingów, ale o tym, y, również, y, za sekundkę. Tymczasem tak, weźmy sobie tutaj, przejdźmy. O, na przykład free itemki zgarnięte, więc, y, no tutaj za dużo nie mamy, ale możemy owocki kupić. Ogólnie polecam wam z tych automatów kupować wszystko, bo są achievementy, zaraz wam pokażę. Między innymi też gdzieś tutaj było, żeby kupować właśnie z automatu, więc opłaca się, bo zawsze coś z tego dostaniemy, a później już te, e, owocki i inne rzeczy praktycznie no, kosztują tyle co i nic. Ej, ale zobaczcie, e, do wędkowania możemy w każdej chwili wrócić, ale no, e, do, e, tutaj skrzynek nie za bardzo. Mamy też dig site, tak sobie później przejdziemy. Mamy też piramidowe obby. E, możemy tutaj zgarnąć gemy, ale takie liczby, no bym powiedział średnie, przynajmniej jak dla mnie. No więc tak, e, przejdźmy sobie na ostatnią krainę, troszeczkę sobie podekspimy i wówczas pokażę wam właśnie mojego nowego, e, peta. Więc tak, w ogóle jestem na serwerze z, ze Smurfcatem, taka ciekawostka. Dobra, mniejsza o to. Weźmy sobie tutaj, zału-, załączmy, e, jakieś fajne rzeczy i zobaczcie, co ja tutaj mam. To jest mój nowy pet, mianowicie jest to kolejny huge. Proszę bardzo. Tak on wygląda. Tutaj podejdzie. Zobaczcie, widzicie? Dołącza on do mojego tutaj Yetiego. A więc mamy aktualnie dwa huge. I moim celem będzie, e, zebranie kolejnego huge'a w dniu dzisiejszym. Zobaczymy, czy nam się uda. Jak widzicie, no, e, poziom drugi w ogóle. Trzeba go troszeczkę tutaj podekspić, nie ma co tamto. E, weźmy sobie tutaj damage, monetki. I teraz tak. Mm, Wydaje mi się, że fajnie by było na razie dać sobie coiny i strong pety, żeby zobaczyć mniej więcej, jak my w ogóle bijemy, czy to ma jakiekolwiek w ogóle prawo bytu, ten nasz huge. A wydaje mi się, że, że jak najbardziej. W ogóle <laughs> mam trzydzieści cztery tysiące emerald coinów i przez to, że czekam cały czas na update, w ogóle w momencie jak ten odcinek się pojawi, to update już jest, więc zapewne te coiny się przydadzą. Ale no na chwilę obecną no niewiele mogę zrobić, więc y, tyle w temacie. Więc tak, możemy sobie przejść do ogrodowego kupca i zakupić nasionka u niego. Nie zrobiłem tego w poprzednim odcinku, a wypadałoby ogródek tutaj troszeczkę nam podrasować. Jak widzicie, mamy tutaj, wow, już mamy więcej tych rzeczy. Dobra. Sadzimy, proszę bardzo. Tutaj i tutaj. Ja to muszę podlewać? Tak jest, przydałoby się. Dobra. Więc podlane. Możemy iść sobie stąd. Jestem ciekawy, czy na dłuższą metę właśnie te roślinki coś dają. Może z tych roślinek też jakiś huge może polecieć. Nie mam pojęcia. Jestem sam mega ciekawy. Ale no cóż, spróbujemy zrobić taki speedrun do, po huge'a. Mianowicie e, chciałbym pójść sobie do dig site. Tylko gdzie to było, szanowni państwo? Bo chyba tutaj, w pirackiej tawernie. A, jeżeli, a nie, tutaj. Tak, na pewno, Fossil Dig Site, tak. I damy sobie, myślę, że z jakieś dwie minutki na to. I potem spróbujemy po raz kolejny z jeszcze na chwilę obecną e, najlepszego jajka, jakie jest, wdropić coś. Dobra, spróbujmy, spróbujmy stąd, bo no, mamy na chwilę obecną dość kiepską łopatę, chociaż z tego co widzę, uuu, tutaj jakiś wariacik kopał i to dość tak głęboko. Dobra, nie ma szans, żebyśmy tutaj kopali, więc spróbujmy po prostu pójść sobie tutaj na bok. Okej, kolejna skrzynia. No niestety nic tam nie wydropiło póki co, ale widziałem, że... A, jakieś questa zrobiliśmy, spoko. Mieliśmy questa najpewniej, żeby e, tutaj właśnie mm, jak ileś tam bloków wykopać, tak mi się wydaje. Więc całkiem spoko. O, kolejna skrzynia. Nie no, na bank z tych skrzyni on może wydropić, tylko kwestia jest taka, e, czy z tych najsłabszych też może wydropić, czy po prostu muszą być to jakieś, nie wiem, skrzynie na samym dnie tutaj. Nie mam pojęcia.
Jak chcecie, to mogę, nie wiem, wam nagrać ponad godzinę jak kopię, ale <laughs> nie wiem, nie wiem, czy by to ktokolwiek chciał oglądać, śmiem wątpić. Dostaliśmy na chwilę obecną eliksir monet razy dwa. Szału nie ma, kolokwialnie mówiąc. Dobra, z racji tego, że to już idzie ciężej, pójdźmy sobie na powierzchnię i może gdzieś tak po boku kopmy. Też jest to jakaś no, taktyka, że tak powiem. Dobra. Okej. O, kolejna skrzynia. Kolejny itemek, ale no niestety to nie jest huge. Niestety. No, ale zawsze coś tam zarobiliśmy. O, mamy lepszą skrzynkę. Ale no niestety nic tutaj nie ma. A szkoda. Ej, nawet fajnie się w tym rogu kopie, tak. Ciekawe bloki można znaleźć. Mamy tutaj złoto. Oj, kolejną skrzynię. Też bez huge'a niestety. Ale jestem bliski ten, jestem bliski tutaj upgrade'u. Na lepszą łopatę. Dobra. Myślę, że jeszcze zobaczymy z dwa bloki, czy jest tutaj coś. Uwaga, uwaga. No nic nie ma niestety, więc idziemy sobie stąd. Teraz tak, odbieramy sobie prezencik. I, i, i weźmiemy sobie, zmienimy enchanty, bo ja potrzebuję enchantów na szczęście. Lucky X trzy, takich potrzebujemy, ponieważ będę po raz kolejny próbował swojego szczęścia, jeżeli chodzi o huge, w jajkach. I otworzymy ich sobie dziesięć, taki jest plan. Gdzie tu jest? O, tutaj są. W ogóle zobaczcie, ile one kosztują, a ile mam kasy, co nie? Dobra, pierwsze. Dobra, żenada. <laughs> Drugie. Chociaż Beagle, więc trochę lepiej. Trzecie. A słuchajcie, to tak zawsze jest. Jak ja otwierałem e, w Pet Simulatorze X, pamiętam, otwierałem chyba no z milion tych jajek, żeby dostać pierwszego huge'a, więc u mnie no szczęścia brak, jeżeli chodzi o takie rzeczy, kompletnie. Dobra, dziewiętnaście otwieramy na raz, więc otwórzmy jeszcze, nie wiem, z cztery może. Ja tak przedłużam to otwieranie, bo wierzę głęboko, że, że ten głupi huge yy, się dropnie, ale no bym musiał chyba ze sto tysięcy tych jajek otworzyć i wówczas by jeszcze nie wydropiło. I dobra, i ostatnie. Uwaga, uwaga. No niestety.